Ladies and gentlemen, by submission in 4 minutes and 43 seconds of the first round, the winner is Marcin
Szczęśliwy Marcin Jabłoński po wygranym pojedynku na Celtic Gladiator 26. Tutaj wielu ojców sukcesu od razu chciało się podłączyć w ogóle, że wiesz, pamiętaj, z kim sparowałeś, w ogóle to i tamto. Jest wielu ojców sukcesu zawsze, to nie jest tylko sport.
Wiesz, jak to jest, sukces ma wielu ojców, porażka zawsze jest sierotą.
Tak.
Ale prawdę mówiąc, dużo osób się przyłożyło do tego sukcesu. Moja dziewczyna, moi trenerzy, moi sparring partnerzy, mój psycholog, który mi mocno pomógł. Ogarnąłem swoje życie, tak ci powiem. Żałuję tylko tej porażki z Armenem, to jest takie coś, co będzie mnie gryzło całe życie. Ale tak, taki jest sport, to też jest nauka dla mnie życia. Mam nadzieję teraz, że zacznę teraz pracę w wojsku od stycznia albo od lutego. Zobaczymy, czy jeszcze Mołdawię przyatakuję i zobaczymy, jak będzie.
W tym całym pojedynku tak naprawdę no, wykorzystałeś swój jakby najmocniejsze aspekty. Powiedz, czy było jakiekolwiek w ogóle, nie wiem, coś, jakiś problem ze strony, jakieś ciężkie momenty ze strony rywala? Nie wyglądało na to.
Wiesz co, to, że coś nie wygląda na pierwszy rzut oka, nie oznacza, że tego nie ma. Bo Kacper mnie fajnym sierpem trafił, trochę mi przytańczyłem, znaczy przytańczyłem, tak mi trochę obraz poruszał się. Mocno bije, wydaje mi się, że był trochę spięty, nie wczuł się dobrze w walkę. A co do tego poddania, to trójkąt rękoma to jest pierwsza technika, której się nauczyłem, drugą jest anakonda. Fajnie wreszcie poddać kogoś po 4 latach tak naprawdę. W 2015 ostatnie poddanie miałem. Ja też.
Marcin, czy jakiś wpływ na to miał doping na twoje zwycięstwo?
Powiem ci, że myślałem, że doping nie ma na mnie wpływu, tak jak byłem w Mołdawii i walczyłem. Kiedy robiłem dobre akcje, jedna osoba na 3000 biła mi brawo, chyba po prostu nie lubiła tamtego rywala. A tutaj ten doping robi robotę, robi różnicę, jest lepiej. Naprawdę nie spodziewałem się, że będzie tak dobrze, tak fajnie.
Teraz z tego, co gdzieś tam wiadomo, oczywiście tutaj po tym efektownym zwycięstwie przy własnej publiczności, być może wyzwania właśnie gdzieś zagraniczne jakieś. Może się okazać, że będziemy cię oglądać w walce o pas, ale innej organizacji.
Znaczy jest propozycja walczenia z Valeriu Mircią, on ma 26-4. Szczerze mówiąc, cały czas się zastanawiam, czy to jest jeszcze odpowiedni moment. Osobiście jestem zdania, że nie ma co się rzucać, kiedy mam dopiero 9 walk zawodowych. Myślę, że z 2, 3 chciałbym stoczyć i w niego zaatakować, ale to jest zawsze szansa. I pokonując kogoś takiego mógłbym mieć UFC. To też jest, wydaje mi się przynajmniej, że mogłoby coś takiego być, gdybym wygrał.
Czyli na razie jeszcze spokojnie i te plany mogą ulec lekkiej zmianie.
No teraz jest spokojnie, w torbie mam tonę żelków, cukierków, batonów, to wszystko należy rozpracować. Później pojadę, odpocznę i chcę się cieszyć tym rokiem, naprawdę ciężko trenowałem, dawałem z siebie wszystko z każdej strony. Naprawdę jestem szczęśliwy i cieszę się, że już przede wszystkim się to skończyło.
Dziękujemy bardzo.